Witam Was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest kolejny odcinek Książkogrania. Dzisiaj książkę, którą, o której chciałem Wam powiedzieć, ostatnia, którą mam, że tak powiem, o rękach, o dłoniach. E, tak się złożyło, że ostatnie dwa odcinki były z tym, więc stwierdziłem, że można by iść za ciosem i w, w, tej, w tych klimatach. Mam nadzieję, że widać dobrze. Złodziej dłoni autorstwa J T Ellison. Zawsze mnie śmieszyło, jak autor pisze tylko swoje inicjały, a nie e, pełne nazwisko. Ogółem jest to znowu kryminał. E, całkiem dobry, muszę przyznać, ale o tym za chwilę Wam opowiem podczas gry, ponieważ dzisiaj sobie troszkę pogramy, e, żeby jednak trzymać się tej nazwy książkogranie, więc zaraz wracam. I jesteśmy w grze. Ho, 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 ho. O. Jak widzicie, to jest Minecraft w wersji troszkę innej, to znaczy Minecraft dwa D. Link do tego moda znajdziecie w opisie, jakby ktoś chciał sobie po, pobawić się w tym świecie, aczkolwiek czy to jest takie ciekawe, miałbym wątpliwości, co zresztą sami sobie będziecie mogli obejrzeć. Ale o czym jest sama książka? Książka zgodnie z tytułem Złodziej dłoni, czyli o kimś, kto kradnie dłonie. Haha. Normalnie kto by się spodziewał. E, opowiada w sumie o trzech, a właściwie o jednym głównym bohaterze pozosta- i pozostałych bohaterach pobocznych, takich, których tam mamy przy okazji. Kurczaczku. Ym, no. E, naszym głównym bohaterem jest, jeśli dobrze pamiętam, Taylor, tak? E, tak, Taylor Jackson to jest młoda pani porucznik, tam, znaczy młoda, no około trzydziestki, więc młoda jeszcze, e, która zajmuje się, pracuje w Wydziale Zabójstw i zajmuje się różnymi sprawami. I e, zagadką z tej książki, którą ona ma do rozwiązania, jest tytułowy Złodziej dłoni, czyli człowiek, który e, po zabiciu swojej ofiary, e, żeby nie było, że tak powiem, zbyt nudno, odcina jej rękę. Nie byłoby w tym nic ciekawego, że tak powiem, gdyby nie fakt, że nasz, no nasz morderca, tak trzeba go nazwać po imieniu przecież, znaczy po nazwie swojej, e, zabija dużo ludzi, czyli jest to seryjny morderca. A co za tym idzie, e, no trzeba na niego zapolować. Haha, dobra, troszkę za mało gadam. E, I e, ciekawostką jest to, że przy każdej zabitej ofierze zostawia rękę poprzedniej ofiary. Czyli krótko mówiąc, tak troszkę e, bawi się z naszą panią detektyw, robi, można powiedzieć, da, rzuca, ona wyczuwa, że to jest jakieś wyzwanie, które oni rzuca. No i jak najbardziej chce temu wyzwaniu sprostać, żeby... Hopsa. E, gdzie jest tu drzewo? O, jest. E, no żeby oczywiście nie, nie wyjść na idiotkę, żeby spełnić swoje obowiązki. E, przez całą książkę tutaj jest, ma romans z agentem F B I, Baldwinem. To jest drugi nasz bohater poboczny, na którego czasem, można powiedzieć, autor przeskakuje.
I on jej pomaga w tej zagadce. Razem właśnie badają różne tropy, sprawdzają zależności, gdzie co było, jak to możliwe, że akurat w tych konkretnych miastach, ponieważ to się na dość dużym obszarze te zabójstwa i kolejne zwłoki znajdują, więc oni wspólnie pracują, żeby odkryć to. Jednocześnie jest tutaj poruszona sprawa słotnika. Jest to nie morderca, ale tym razem gwałciciel, który gwałci kobiety tylko i wyłącznie podczas burzy. To znaczy jest burza, on wparowuje ko- jakiejś kobiecie do domu, gwałci ją i spieprza, nie? Taki trochę tchórz, nie? <laughs> Ale jakby nie patrzeć, woda wszystko zmywa, więc może myśli, że to czysta robota. Haha. Tu sobie zrobimy więcej drewna. Dobra. I co miałem mówić jeszcze? Moment, moment, moment. Co tam było jeszcze? Hmm. Ogółem tutaj oczywiście trudno mówić coś yy, o książce, tak, tak co tam się dzieje i tak dalej, różnego rodzaju akcje, ponieważ ma ona raptem czterysta stron, więc co bym nie powiedział, to byłby spoiler. Yy, ale spoilerować, jak, jak wiemy, nikt nie lubi, gdy ktoś tam spoileruje zabawę. Ale, ale, ale. Jest jeszcze trzecia yy, osoba poboczna, ona się nazywała Whitney Connolly. Właśnie tak dziwnie mi się Whitney ciągle kojarzyło, że ona się tak nazywa, ale cóż. Yy, I ta dziennikarka tutaj dostaje właśnie maile od wspomnianego złodzieja dłoni. I co za tym idzie, ona czuje się jakaś taka wyróżniona, że och, on ją wybrał, żeby tam, no... Czemu tych drzwi nie mogę postawić? No. On ją wybrał, żeby tam, no... No, przepraszam. On ją wybrał, żeby, można powiedzieć, przeprowadziła reportaż. Tu miała nadzieję, że w ten sposób zyska jakąś taką większą sławę, bo dawno nie miała żadnego super artykułu. No jak to się rozwiąże, to sprawa, nie chcę wam mówić, nie, nie będę wam spoilerował, dlaczego akurat do niej postanowił nasz złodziej dłoni wysyłać maile z różnymi podpowiedziami, ponieważ on jej podpowiada na przykład, żeby wiedziała zawczasu, gdzie będzie następne morderstwo, takie różne rzeczy. Skąd ten pomysł zrodził się w głowie mordercy, to się przekonacie, czytając książkę. Słyszę krowę. Ym, no. Nie wiem, właśnie tak myślę, co jeszcze powiedzieć, żeby nie zaspoilerować. No oczywiście nasza dzien- ta, ta dziennikarka nie mówi nic na naszej pani, pani porucznik, żeby e, nie wsypać się, że ma tutaj wcześniejszy dostęp do informacji. Oni wtedy myślą, że ona ma gdzieś wtykę w policji, no i tak troszkę nieprzyjemnie się dzieje. Czyli krótko mówiąc, nie przepadają za sobą, ale to oczywiście nie, nie musi być wszystko pięknie. Baldwin i nasza detektyw, detektyw porucznik, przepraszam, bo to nawet nie pamiętam, czy ona jest detektywem, Robią wszystko, żeby tego złodzieja znaleźć, tym bardziej, że on no, morduje kobietę za kobietą. W pewnym momencie był odstęp czasowy pomiędzy tymi morderstwami, a potem nagle to się nasiliło, że coraz szybciej, coraz częściej te morderstwa, co oczy-, morderstwa, co oczywiście zaczęło bardzo ich martwić. Dlaczego tak się działo, również wam nie powiem, to jest kolejna, można powiedzieć, zagadka książki. Książka była fajna, czytało się dość szybko i przyjemnie. Myślę, że jak najbardziej można ją wam polecić. Z tego co pamiętam, była dość tania, nie, nie będę, dałem za nią kilka złotych, nie wiem, dziesięć może, coś takiego chyba. Na okładce widnieje cena trzydzieści pięć złotych, oj dziura. Jak ja stąd wyjdę? Yy, na okładce widnieje cena trzydzieści pięć złotych, ale oczywiście, jak to Zygfryd zwykle, kupił na jakiejś tam przecenie, nie wiadomo czy to było w Matrasie, czy w jakiejś, w jakimś markecie, ale na, jak najbardziej nie zapłaciłem ceny na okładce. Uważam, że książka jednak warta jest nawet tych trzydziestu złotych, szczególnie jeśli ktoś lubi kryminały. Tym bardziej, że um, zagadka nie jest taka oczywista, można powiedzieć, od początku. E, tu nie ma czegoś takiego, że poznajemy, że to na przykład ten Baldwin jest tym, to jeśli, może to mały spoiler, ale to nie jest właśnie tak, że... No co jest? O! To nie jest tak, że na przykład Baldwin jest tym właśnie mordercą, a jednocześnie swojej dziewczynie próbuje pomóc, nie, nie. E, tu jest o wiele bardziej, można powiedzieć, głębsze dno. E, fajnie jest to pisane, aczkolwiek też nie oczekujcie jakichś super zagmatwanych sytuacji, że poznali, że ktoś tam pomaga i tak dalej. Jednak książka jest chyba na to za krótka przede wszystkim, żebyśmy e, otrzymali tego typu um, różnice? Różnice, nie różnice. Tego typu zagadki. Haha, czemu ja ziemię tu daję? No i chyba to by było tyle, jeśli chodzi o książkę. Tak jak mówię, no książka jest krótka, więc nie mogę o niej wiele powiedzieć, żeby wam nie zaspoilerować. Tak więc w tym momencie chyba skończę swoje wywody. I chwilę jeszcze pociąpniemy w Minecrafta. Tu zobaczycie sobie dwa D. I o, może powiem od razu parę słów o tym Minecrafcie w dwa D. Yy, fajna rzecz tutaj jest to, że właśnie mamy taki świat, to jest takie, możemy tutaj, przypuszczam, że to fajniej by wychodziło, gdybyśmy tworzyli różne dodatkowe jakby modyfikacje. A, to żebym zrobił inteligentnie. Wow. No niestety to jest taki błąd, że czasem nam bohater wpada w podłogę. Jak widzicie, widok z oczu jest najbardziej dos-, jak najbardziej dostępny. Spadanie w podłogę również. Yy, możemy się przełączać między tymi widokami. Jak widzicie, wszystko normalnie. Jest po prostu dodany jeden widok taki w dwa D. Gdzie jest drewno? O, tu jest drewno, dobra. I, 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 i.
A, żem głupi. Dobra, nie ogarniam troszkę. No oczywiście tutaj mam swoje, że tak powiem, problemy, swoje błędy. Ten widok, jak widać, czasami nie widzimy, co się dzieje. Niestety nie ma możliwości, żeby ten widok dwa D był z drugiej strony, to znaczy jak patrzymy teraz, widzicie, że tu mam twarz, nie ma możliwości przełączyć widoku tak, żebym miał ją za plecami, tą kamerę. No chyba że tak sobie ustawimy, ale to ona jest zawsze za plecami wtedy, nie? No i o, tutaj w ten sposób możemy spojrzeć, widać, gdzie tam lawa, gdzie woda. I tylko lawa i woda tak właśnie mogą się wylewać poza ekran. Nic innego tutaj nie ma takiego, takiej opcji. A możemy za to zawsze wrócić do naszego ulubionego, ulubionej perspektywy pierwszej osoby i ciupać dalej w, te, w ten sposób. Poza tym wszystko działa normalnie, tak właśnie są generowane różne rzeczy. Nie spotkałem się z, z wygenerowanymi strukturami tutaj, ale to <laughs> chyba nic dziwnego. Bo nie wiem, jak długo musiałbym biec w linii prostej, żeby na coś trafić. Natomiast różnego rodzaju tam surowce, drewno, jak widać drzewka oczywiście są, wszystko jest. Wszystko jest generowane tak jak w normalnym świecie. Jednak moim zdaniem ten mod jest o tyle nudny, że no taki, ten świat jest jakby nie patrzeć mały, więc trudno tutaj coś znaleźć. Możemy kopać de facto tylko w dwóch wymiarach. Znaczy no, poruszać się tylko w dwie strony, góra, dół. Nie ma jeszcze tego, tego dodatkowego poruszania się w cztery strony świata, tylko w dwie. Plus góra, dół właśnie. No i lipa, idzie noc, a ja nie mam czym się bronić. No niedobrze, trzeba zrobić miecz. I tak miecz, znaczy potwory tutaj się pojawiają w nocy jak najbardziej. Zaraz wam to zaprezentuję, jak, jeśli tutaj jakieś wyjdą. Nie wiem, mam... Oj, nie to. Mam na normalnym, no to w porządku. No więc jeśli zaraz znajdziemy jakiegoś potworka, to go tutaj z nim zawalczymy. Ogółem uważam, że fajny, ten, ten tryb może być fajny do tworzenia... Yy... O, wilki. O, świnki. Wadą jest to, że czasami w kwestii jakiegoś błędu coś może nam wypaść poza ekran, aczkolwiek sami nie możemy nic wyrzucić. Tutaj jakby działa za ściany, widzicie, nic tam nie leci, tylko leci mi pod nogi. No. I hi, hi. Tak jak mu tu ucie-, uciąłem myśl. Fajne według mnie to może być do tworzenia różnego rodzaju modyfikacji, czy ty, nie tyle modyfikacji może, co takich jakby mapek alternatywnych typu właśnie dwa D. Tak jak ja swego czasu stworzyłem mrówczą farmę. To było jeszcze chyba, tego moda chyba jeszcze nie było, bo to było w normalnym Minecrafcie. Gdzieś tu będzie link na dole, żebyście mogli zobaczyć, ten kto nie widział. Albo na przykład zrobienie jakiegoś Mario, na przykład można podmienić te tekstury, zrobić odpowiedni świat i nagle zrobi się z Minecrafta Mario, taki śmieszny. Więc to może być do tego fajne, ale do, jako takiej gry, żeby biegać w tej z powrotem, to według mnie może być jednak zbyt nudne, świat jest wtedy już za mały i nie oferuje aż tyle ciekawego.
Dobra, zabijemy tego szkieleta i pająka. O, patrzcie, powadzili się, ha, ha, ha. Dobra, o, tu jeszcze ekipa pająków, znaczy szkieletów. Pewnie oni mnie zabiją, albo ja zabiję ich, zobaczymy zaraz. I wtedy... I wtedy już zakończymy to nagranie. O, creeper, jak widać. Creepery tu są wszystkie w ogóle potwory. Znaczy nie spotkałem się jeszcze z endermanami tutaj, ale nie grałem w tym długo, bo dużo, tak jak mówię, to jest troszkę... Oho, nudnawe. Die, motherfucker! Hehehe. Dobra, wykopiemy piasek nożem, znaczy mieczem, co mi tam. No i tutaj wiele nic ciekawego nie znajdziemy chyba, no. O, zginąłem. No i wszystko, mówię, wszystko normalnie, tak jak w zwykłym Minecrafcie, tylko lipa w kwestii poruszania się na dalsze tereny. O, jak widać, śnieg pada. O, podłogę też się wpada. E, zdarzyło mi się tak, że tutaj na przykład padał deszcz, a tutaj widziałem po boku gdzieś kawałek dalej e, śnieg. Przypuszczam, że w drugą stronę to również działa, aczkolwiek nie wiem, e, gdzie to się znajdzie. O, zabijemy pająka drzewem. Aaaa! Zabójcze drzewo activate. Aaaa, do boju. No jak widać, drzewo nie jest najlepszą bronią. Ło! Creeperze, uratuj mnie, zabij tego pająka. No, zabij go. No wybucha! Oj, cholera, tam <laughs> nie uciekłem. No i dobra, to było na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!